Wiecie, dlaczego zaczęła się burza nad pustelnią? Wrzesień 2015. No bo zaprosiłem na koniec września 17 prezydentów państw, papieża i kardynała Dziwisza. Tego się już nie da wybaczyć. Kim ty, Natanek, jesteś? Skoro nie mamy możliwości dotrzeć do wszystkich ludzi, to może Bóg by dał łaskę, pomyślałem, że ściągniemy tu prezydentów. Bo jak ich zyskamy, to tak jak Franciszek Ksawery. Dzieci, zyskał cesarza Chin, coś stało? Cały dwór się ochrzcił. I całe Chiny przyjęły katolicyzm. Był taki moment. Dzieci, że katolicyzm był religią Chin, kapujecie? Cała wierchuszka wierzyła. Tak było z Polską. Kto przyjął chrzest? Mieszko, jego drużyna 996 i, moi drodzy, i jego dwór.